Ostatnio pytanie od Was, co zrobić, jeśli partner zamyka się w sobie i nie chce rozmawiać o emocjach. To, co przyszło mi od razu na myśl, żeby odpowiedzieć Wam tutaj i powiedzieć, czego na pewno nie robić, czyli tego, żeby go nie naciskać, nie tłumić jeszcze bardziej w sobie, bo to, kiedy chcemy dowiedzieć się na siłę, sprawia, że partner jeszcze bardziej zacznie się zamykać i przypomina mi się właśnie ten moment, kiedy ja z moim partnerem byliśmy w takiej sytuacji, że on właśnie był taki bardziej zamknięty w sobie, nie mówił tak otwarcie o emocjach, a co ja wtedy robiłam? Naciskałam, jeszcze bardziej chciałam wiedzieć, chciałam na siłę pomóc, a to, co najlepiej wtedy zrobić, to przede wszystkim dać przestrzeń, dać przestrzeń drugiej osobie, żeby się zregenerowała, zaznajomiła się ze swoimi emocjami i potrzebami oraz tym, co wywołało te emocje i wtedy, kiedy poczuje się bezpiecznie, ona nam o tym powie i to jestem pewna tego w stu procentach. Dlatego najważniejsze jest to, żeby pamiętać, że mniej znaczy więcej i kiedy damy przestrzeń drugiej osobie na to, żeby też pobyła sama ze sobą, ale jednocześnie wspieramy ją, jesteśmy blisko, kiedy tego potrzebuje, jesteśmy wsparciem, dajemy miłość, obecność i to, co najpiękniejsze, no to druga osoba tak czy siak prędzej czy później poczuje się bezpiecznie i będzie chciała się przed nami otworzyć i porozmawiać o tym, co ją boli, jakie emocje się w niej pojawiają, dlatego że zauważyłam to też w swoim związku. Jak ja zaczęłam dawać przestrzeń, szanować to, że mój partner nie jest gotowy na przykład mówić od razu o emocjach, to wszystko zaczęło się zmieniać. Jestem obok niego, a kiedy on czuje się gotowy, sam o tym mi mówi i gwarantuję Wam, że u Was będzie dokładnie tak samo.